Dzień dobry, nazywam się Marcin Chruściel, jestem publicystą i organizatorem wydarzeń Nowej Konfederacji. Chciałbym pokazać Państwu, jak wyglądają debaty i salony dyskusyjne, które organizujemy. Jak ekscytujące mogą być dyskusje na temat geopolityki, stosunków międzynarodowych, historii i spraw społecznych, na które zapraszamy ekspertów i przedstawicieli różnych środowisk intelektualnych. Zobaczcie Państwo sami.
Co do polityki krajowej. Są dwa główna, główne grawitacje, które wyznaczają zakres działań polityków krajowych. Pierwszym jest geopolityka, dlatego że mają tyle pola manewru politycy krajowi.
Ty uważasz, że geopolityka jest obiektywną rzeczywistością, a to jest myślenie dziewiętnastowieczne wyciągnięte z kąta.
Historia się dzieje, wszystko się potwierdza, rozmawiamy o tym, to się dzieje. To co ja jeszcze mam powiedzieć, żeby zamknąć tą dyskusję, żeby wreszcie się obudzili w grze statusowej.
Ty myślisz, że ja tego nie wiem? Ty myślisz, że ja tego nie wiem?
No to czas na zmiany, panowie.
Nie.
Czas na zmiany.
No nie, no nie, bo to jest... Nie, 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 no chwila, chwila, chwileczkę. No bo to jest tak, że ty walczysz z przeciwnikiem wyimaginowanym, a mnie ustawiasz do tego, tego. Czy ty myślisz, że ja nie wiem, jakie są mechanizmy?
Ze Studnickim to jest ciekawa sprawa. Pan się koncentruje na, czym, na tym, na czym on się myli, w czym on się mylił. I rzeczywiście w sprawie Hiszpanii się mylił, w sprawie Gibraltaru się mylił, w przecenieniu, w, przecenie, w przecenieniu, nie, właśnie krótka lista, bo we wszystkim pozostałym miał rację.
W sprawie Włoch, w sprawie Żydów się mylił, no długa lista. Nie no.
Myślę, że no, są po prostu rzeczy, które trzeba czytać przez kontekst polityczny i przez klimat epoki.
Zawsze staramy się przy tym podejmować refleksję na temat polskiej racji stanu, konfrontować nasz republikański punkt widzenia z innymi perspektywami, wychodzić poza myślenie w kategoriach plemienności, które dominuje i niszczy debatę publiczną w Polsce, przełamywać utarte rytuały panelowe.
Ale jak słyszę, że ten rytuał w pełni socjalizowani jesteście do rytuałów panelowych, to jest to kiepska wiadomość. Mogę odpowiedzieć politycznie. W Polsce toczy się spór między opozycją, która chce być wasalem dominujących sił wielkiego kapitału i brukselskiej biurokracji, a siłami patriotyczno-niepodległościowymi, które chcą Polski suwerennej.
Ja mogę panu przerwać i powiedzieć, że to nie tak i że się z panem nie zgadzam, tak?
No, no, no.
I będziemy prowadzili taką rozmowę, wychodząc poza rytuał panelowy.
A, albo mogę, mogę zastosować właściwie, moim zdaniem, zdefiniowany problem był, brzmiałby tak. Z kim i na jakich zasadach Polska ma współdzielić swoją suwerenność?
Wracając, chodzi mi o przywrócenie y, poczucia legitymizacji, poczucia ownership, poczucia partycypacji i to jest piekielnie trudna sprawa. Jedno jest pewne, demokracja paneuropejska nie działa i nie zadziała. Jedyna demokracja, jaką mamy, to jest demokracja narodowa.
Panie Przewodniczący, muszę powiedzieć, że jestem zaniepokojony, bo zgodziłem się z prawie wszystkim, co powiedział pan minister.
Z naszymi dyskusjami wychodzimy również na forum międzynarodowe, aby przybliżyć Państwu opinię światowej klasy ekspertów, takich jak profesor John Mearsheimer, profesor Hugh White czy profesor Øystein Tunsjo.
In one year, the Chinese put to sea half the British Navy. I mean, it just says everything. Europe in the future, I'm afraid, is going to be weak, peripheral, and unstable.
Po prostu potężne dane pokazujące, jak kraje, które są skłócone wewnętrznie, nie są w stanie reagować. Uważam, że to nas bardzo osłabia i uważam, że, że polityka zagraniczna jest totalnie podporządkowana polityce wewnętrznej, co jest ryzykowne w, w momencie transformacji ładu międzynarodowego.
I żeby podsumować, po pierwsze, budowa własnego potencjału, debata, tak, o realnych problemach, wyrwanie się z, połknięcie właściwej pigułki, wyjście z Matrixa i yy, przynajmniej wydzielenie sfery publicznej, gdzie rozmawiamy o realnych problemach, w tym egzystencjalnych, o których się na co dzień nie rozmawiamy wbrew swoim najżywotniejszym interesom i prawdopodobnym scenariuszom przyszłości.
Zachęcam Państwa do połknięcia właściwej pigułki i włączenia się na kanał Nowej Konfederacji na YouTube. Mogą to Państwo zrobić, subskrybując nasz kanał poprzez kliknięcie ikonki N K w prawym dolnym rogu ekranu. Naprawdę, można dyskutować inaczej niż pokazują to mainstreamowe media. Przekonajcie się Państwo sami.